Ho, ho, ho!
Biografia, ciekawy komiks i świetne reportaże. Przy pierogach i dobrej wódce tylko o tym marzę.
Kochani czytelnicy, życzymy Wam spokojnych,
Leniwych, przepysznych,
radosnych, rodzinnych, a przede wszystkim zdrowych, wesołych świąt!
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzę Kasia z Biblioteki na Karwinach i Aki.
Życzymy Wam zdrowia, szczęścia, miłości i spokoju.
Oraz książkowych nowości.
Wesołych świąt, kochani!
I do siego roku.
A czekaj, no dobra. Na kicha. No dobra.
Życzymy Wam wielu udanych spacerów.
Myślę, że starczyło czasu, nie?